Czas na kontrwywiad RMF FM. Konrad Piasecki, jego gość. Dzień dobry.
Ja w Warszawie, a we wrocławskim studiu RMF oburzony i zmielony PL Paweł Kukiz. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, o tam od razu oburzony, bez przesady. Może
Z rana oburzenie mniejsze?
widziałem taki rysunek, kiedyś nie pamiętam autora, ale widziałem taki rysunek, pies leży przy budzie taki dosyć znudzony i napis uwaga, zły pies, a pod spodem, znaczy dymek taki z ust, powiedzmy, czy z pyska tego psa, zły przesada, ale tylko lekko podnerwiony.
Rybnik, Gowin, Nowak, koalicja, lista kłopotów Platformy coraz dłuższa, a pan zaciera ręce?
Czy kto zaciera ręce?
Czy pan zaciera ręce?
Przepraszam.
Czy Paweł Kukiz zaciera ręce, widząc kłopoty obozu rządzącego?
Nie, ja nie mam jakichś powodów do zacierania rąk. Tu nie chodzi o sam. Ja zacierałbym ręce, gdyby wygrał pan Makosz wybory. Natomiast czy to jest obóz rządzący, czy też ich konkurenci, nie ma to jakiegoś szczególnego znaczenia. Oczywiście nie przepadam za obozem rządzącym, ale bardziej kontestuję to wszystko pod kątem całego systemu ustrojowego, politycznego, a nie pewnego wyścigu do stanowisk.
Nie, i co, chciałby pan wysadzić w powietrze i Platformę, i PiS, tylko czym je zastąpić?
Proszę pana, to nie jest tak, że wysadzić w powietrze i Platformę, i PiS, bo i w jednej, i drugiej partii są osoby, które gdyby zmienić ustrój polityczny, byłyby kapitalnymi przedstawicielami narodu, ale byłyby to, mówię o takim systemie politycznym, w którym ci przedstawiciele odpowiadaliby przed narodem bezpośrednio, a nie za pośrednictwem wodzów partii.
I jest dzisiaj tak, że Pawłowi Kukizowi marzą się masowe demonstracje, ludzie na ulicach, strajk generalny Solidarności?
Ale skąd? Nie marzą mi się żadne masowe demonstracje. Marzy mi się taka zmiana ustawy o referendum ogólnokrajowym, która spowoduje, że takie manifestacje nie będą potrzebne, ponieważ będzie dochodziło do kompromisu, do zgody, która będzie tożsama z wolą narodu.
No ale jak pan rozmawia z Piotrem Dudą
No tak, tylko że
i szefem Solidarności?
manifestacje są właśnie wynikiem tego, iż obywatel jest lekceważony. Wtedy obywatel wychodzi na ulicę. Obywatel, kiedy ma coś do powiedzenia, z jego zdaniem liczy się władza, nie ma potrzeby, by wychodzić na ulicę. Chodzi o to właśnie, by...
Solidarność zapowiada kilkudniową demonstrację we wrześniu w Warszawie. Wie pan, jak to będzie wyglądało?
Domyślam się, jak to będzie wyglądało. Mniej więcej wiem, jak to będzie wyglądało, natomiast nie jestem upoważniony do tego, by mówić o tym publicznie.
No ale czemu to wszystko ma służyć?
W Polsce nie, proszę pana, to ma służyć temu, by moje dzieci nie wyjechały z Polski.
Odejściu rządzących? A chcą wyjechać?
Tak, proszę pana, chcą wyjechać z Polski i to nawet nie ze względów, przede wszystkim z tego względu, że nie chcą żyć w domu wariatów, jak to określiła moja najstarsza córka.
Ale przez politykę czy przez sytuację ekonomiczną?
I ta moja przypowiastka o filmie czy o kreskówce, którą zacytowałem w Gdańsku, to nie jest mój pomysł, tylko to jest właśnie, cytowałem słowa najstarszej córki.
No dobrze, nie chcę żyć w domu wariatów, ale co trzeba zrobić, żeby ten dom wariatów naprawić? Referenda i jednomandatowe okręgi wyborcze to jest recepta na dom wariatów?
Proszę pana, przede wszystkim chodzi o to, panie Konradzie, przede wszystkim chodzi o to, że artykuł 4 Konstytucji, w artykule 4 Konstytucji mamy do czynienia ze stwierdzeniem, że władza zwierzchnia w Rzeczpospolitej Polskiej należy do narodu. W ustępie drugim napisane jest, iż naród sprawuje swą władzę bądź poprzez swoich przedstawicieli, czyli poprzez prezydenta, Senat i Sejm, bądź w sposób bezpośredni. I tutaj, jeżeli chodzi o tą bezpośredniość, ma ustawodawca na myśli referendum, referendum ogólnokrajowe. Jednocześnie dalej w tej konstytucji prawo do referendum jest potwornie ograniczone, chociażby progiem frekwencyjnym 50%, czyli ponad 16, ponad 15 milionów obywateli musiałoby pójść do urn, by referendum zostało uznane za ważne, ale to, że zostaje za ważne, jeżeli nawet te 15 milionów do urn pójdzie, jednocześnie nie znaczy, że referendum posiada moc wiążącą dla władz. Czyli mówiąc kolokwialnie, w wielkim takim skrócie, możemy zebrać, może pójść 16 milionów do urn, 9 milionów może stwierdzić, że nie chce emerytury 67, a władze, Sejm powie, że no, naród ma rację, ale się myli i zrobi po swojemu. No to wie pan, to nie ma nic wspólnego z władzą narodu.
No a jak panu idzie przekonywanie prezydenta? Jak panu idzie przekonywanie prezydenta Komorowskiego, żeby poparł pomysł zmian ustawy o referendum?
Na razie to pan prezydent za bardzo nie ma ochoty się z nami spotkać, ale to świadczy...
Znaczy z Piotrem Dudą chce się spotkać, chyba z Pawłem Kukizem nie chce.
Proszę pana, to jest prezydent, sam zresztą twierdził, że jest prezydentem wszystkich Polaków. Ja nie jestem Szkotem, wie pan, także i bardzo aktywnie pomagam Piotrowi Dudzie w realizacji postulatu właśnie zmiany ustawy referendalnej. W związku z tym, jeżeli pan prezydent nie będzie chciał się spotkać, no to w takim razie oznacza, że dochodzi nam jeszcze jeden ośrodek władzy, z którym będziemy skonfliktowani, cała filozofia.
Ale jest tak, że ze strony kancelarii prezydenta usłyszeliście, że Duda okej, może przyjść, a Kukiz nie, nie życzymy go sobie w Pałacu Prezydenckim?
No to przecież sam pan zna, nie, takiego komunikatu bezpośrednio nie usłyszeliśmy, natomiast ostatnio widziałem się z Piotrem, kiedy chyba 2 dni temu w Warszawie, przy okazji, wczoraj, przepraszam, przy okazji prezydium Solidarności na Jasnej. I widziałem osobiście wysłane SMS-y i przy mnie również dzwonił przewodniczący Duda do jednego z ministrów z Kancelarii Prezydenckiej. No nie ma jakiegoś szczególnego pośpiechu w oddzwonieniu, że tak powiem. Także być może pan prezydent gra na czas, może po prostu nie chce się spotkać, ale jeżeli nie chce się spotkać, niech wprost powie, że nie chce się spotkać, że jest prezydentem Jakichś grup, sfer wpływów, jakichś klanów, a nie wszystkich Polaków. No niech nie ściemnia, bo mówiąc młodzieżowo, mimo wieku, ale jestem muzykiem rockowym przede wszystkim, także mogę sobie na takie rzeczy pozwolić.
Słuchacze pytają Pawła Kukiza, czy wierzy w wersję o wybuchu i zamachu w Smoleńsku?
Proszę pana, ja powiem panu wprost, powiem panu w ten sposób. Oddanie śledztwa stronie, nawet nie Rosjanom, tylko stronie, bo nie ulega wątpliwości, że w wieży siedzieli Rosjanie, a wiadomo, stara rzymska zasada mówi, nikt nie może być sędzią we własnej sprawie, powoduje to, że istnieje wielkie prawdopodobieństwo, że nigdy się nie dowiemy, jak to wszystko wyglądało i co się zdarzyło. Ja nie wiem, czy to był zamach, czy to nie był zamach i prawdopodobnie nigdy bym nie wiedział. Wydaje mi się, że to jest raczej zbieg, że to jest przede wszystkim, co do jednego nie ma wątpliwości, że katastrofa świadczy o strasznym stanie bezpieczeństwa państwa. Dotyczy to i PiS-u, dotyczy to, no przecież lot również organizowało Biuro Bezpieczeństwa Narodowego, ale również i Ministerstwo Obrony Narodowej. I nie może być tak, że kiedy, nawet jeżeli były właśnie zaniedbania ze strony BBN, no to ta strona poniosła najdotkliwszą karę, czyli po prostu śmierć, po prostu ci ludzie poginęli. Ale nie może być tak, że współodpowiedzialni za tą katastrofę, co do tego nie mam wątpliwości, że Platforma, że władza z rozdania Platformy jest współodpowiedzialna za tą katastrofę, by nie ponosili odpowiedzialności. Wie pan, jeżeli dochodzi nawet do zderzenia dwóch samochodów, do kolizji, no to mogliśmy też porozmawiać o dosyć istotniejszych, bardziej życiowych sprawach dzisiejszych, dla żywych przede wszystkim.
Musimy kończyć. Paweł Kukiz, dziękuję bardzo.
Dziękuję.